Przed nami Agrotech, największe wydarzenie targowe w halach w kraju oraz najliczniej odwiedzana wystawa Targów Kielce.
3 dni od piątku 8 marca do niedzieli 10 marca będą bardzo intensywnym czasem.
Jak wejść na teren Targów Kielce? Oto trzy rozwiązania.
Bilet online. Kupisz go na stronie agrotech.pl. Pamiętaj, aby go wydrukować i zabrać ze sobą na targi. Z biletem online wejdziesz bramą numer 3 od strony ulicy Zakładowej.
Oraz dodatkowo w sobotę i niedzielę wejściem numer 1 również od strony ulicy Zakładowej. Rozwiązanie numer 2. Zaproszenia. Z takim zaproszeniem wejdziesz bramą numer 3 od strony ulicy Zakładowej oraz w sobotę i w niedzielę wejściem numer 1 także od strony ulicy Zakładowej. Co ważne, i z zaproszeniem, i z biletem online wejdziesz przez wszystkie wejścia obok kas.
Rozwiązanie numer 3. Bilet tradycyjny. Kupisz go każdego dnia trwania targów Agrotech. W piątek, sobotę i niedzielę 8, 9 i 10 marca. Kasy działać będą w 4 punktach. W terminalu wschodnim, przed którym właśnie się znajdujemy, od strony ulicy Zakładowej
Oraz w terminalu zachodnim od strony ulicy Markowskiego.
i przy bramach numer 4 od ulicy Batalionów Chłopskich i numer 6 od ulicy Kongresowej.
Mapę wejść pobierz z naszego Facebooka Targi Techniki Rolniczej Agrotech lub ze strony agrotech.pl.
Pobierz i korzystaj.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.